Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Czas mija bardzo szybko i ani się nie obejrzeliśmy, a mamy miesiąc sierpień. Na szczęście to oczywiście dopiero półmetek wakacji. Zapraszam Was dzisiaj na film, gdzie pokażę przepiękne kwiaty hortensji. Będą to hortensje bukietowe oraz hortensje ogrodowe. A teraz tylko taki ogólny widok na część moich rabat, na rabaty z jeżówkami, na piękne ołowniki niebieskie, które tutaj sobie stoją w donicach przy fontannie. Niestety deszcz je mocno zniszczył i te kwiaty nie są tak piękne, jak oglądałam je wczoraj. W słoneczku wyglądały bosko. Niestety były bardzo duże, mocne deszcze i troszkę podniszczyły. No ale niestety na deszcz nie mamy wpływu. Tutaj mamy jeżówki, które też Wam pokazywałam na ostatnim filmie. Wokół nich mamy mnóstwo owadów, zapylaczy, także budleje pięknie falują na wietrze. Zapraszam na dzisiejszy film. Tak jak mówiłam, miało być dzisiaj dużo o hortensjach, więc zaczynamy od mojej dumy, czyli od hortensji bukietowej. Ona jest bezproblematyczna i bardzo <laughs> łatwa w uprawie, a w tym roku mi się wyjątkowo udała. <laughs> Hortensja bukietowa, tutaj w odmianie Polar Bear, jedna sadzonka tylko to Vanilla Price, a poza tym 7 sadzonek to Polar Bear. Rośnie tutaj już około 4 bądź 5 lat i bardzo ładnie się tutaj sprawdza wzdłuż tego ogrodzenia. W tym roku chciałam coś zmienić, aby nie było tak monotonnie i przesadziłam ją tutaj pomiędzy każdą sadzonką jest werbena patagońska. I sprawdziło się to, ponieważ ta werbena dodała takiej lekkości. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na filmie tę werbenę, ale musicie mi uwierzyć, że ten fiolet pomiędzy białymi kulami hortensji naprawdę bardzo elegancko się prezentuje. Hortensje bukietowe są bardzo łatwe w uprawie, tak jak mówiłam na początku. Trzeba tylko, bym powiedziała, pamiętać o dwóch takich ważnych zabiegach, które wykonujemy wiosną. Oczywiście cięcie. Każdy wie, że hortensję bukietową śmiało tniemy. Nisko tniemy, 10-15 cm nad ziemią. Oczywiście starsze egzemplarze tniemy już nieco wyżej. One to uwielbiają. Muszą być cięte, ponieważ kwitną na pędach tegorocznych. Także ten zabieg jest konieczny i możemy to robić śmiało. Ważnym inną czynnością oczywiście jest nawożenie. Ja je nawożę 2 razy do roku. Oczywiście na wiosnę i potem drugi raz też na wiosnę po jakimś miesiącu, dwóch odstępu. Nawozem wieloskładnikowym dla roślin kwitnących. Tutaj mamy właśnie odmianę Vanilla Price.
Moje hortensje, powiem Wam szczerze, że jeszcze nie podwiązywałam. Jeden tylko krzaczek podwiązałam, ale to też nie było jakieś konieczne bardzo. Pomimo tego, że jest naprawdę bardzo mokro u nas i pada praktycznie codziennie, albo co drugi dzień już na pewno, to one się bardzo ładnie trzymają, a naprawdę kwiatostany są bardzo, bardzo duże, naprawdę ogromne. Tutaj tak sobie idę powolutku, chcę Wam je dokładnie pokazać. Jeszcze tutaj niektóre, widzicie, nie są w pełnym rozkwicie, dopiero to się wszystko tutaj rozwinie, a inne, jak widzimy, naprawdę bardzo duże, piękne kwiatostany. No i oczywiście werbena też pięknie dała radę od malutkiej sadzonki, które wysiewałam pod koniec lutego. Tak urosła pięknie. No i ostatnia sadzoneczka też ogromna. A na końcu mamy budleję. Budleja, która słabo przezimowała, bo tutaj bardzo mocno wieje od północy, ale jak widzimy dała rady. Pięknie odbiła. Kwiatostany duże, wabi tutaj różne motylki. A za tą budleją, tutaj tak schowana, jest szkarłatka amerykańska. Jeszcze ją nie pokazywałam w ogóle. O, teraz ma już takie piękne kwiatostany, już praktycznie przekwitły. Wybarwiają się już owoce na taki czarny kolorek. Taka bardzo oryginalna roślina, u mnie tutaj schowana na samym rogu, dlatego że jest to roślinka trująca. I wracamy z powrotem do moich hortensji bukietowych. Jak widzimy, pięknie się prezentują. Warto je sadzić, warto je łączyć z innymi kwiatami, czy też jednorocznymi, tak jak ja tutaj z werbeną, czy też z innymi bylinami, raczej wysokimi, można też niższymi, jeżeli mamy hortensje wysokie. Ja je bardzo polecam. Jest różnych odmian naprawdę dużo, zawsze każdy może coś wybrać dla siebie. Kolejna hortensja bukietowa, odmiana Vanilla Fraise. Tą akurat już podwiązywałam, chociaż nie było to jakieś niezbędne, bo po prostu wyłożyłam się tutaj troszkę na te lilie, które już powoli przekwitają. Wolałam, żeby jednak trzymała się tak w jednym miejscu. Moje lilie, jak widzimy, już nie są zbyt ładne, już wyblakły, no ale też deszcz zrobił swoje, że nie są takie piękne. Tutaj mamy jeszcze taką późniejszą lilię, która jeszcze przepięknie pachnie, ma jeszcze tutaj, jak widzimy, pąki nierozkwitnięte. Ślicznie wygląda. No i oczywiście daje ten piękny zapach. Natomiast hortensja Vanilla Fraise ma to do siebie, że teraz jest piękna, biała. Natomiast gdy będzie przekwitać, będzie wybarwiać się na kolor różowy i tak będzie kończyć swoje kwitnienie, zaschnie po prostu w kolorze różowym. Więc jest bardzo ciekawą hortensją, ma także bardzo wysokie kwiatostany. U mnie już rośnie około 5 lat. Kwitną także, moi drodzy, floksy. Ja mam jakieś odmiany późniejsze.
Także przez deszcz nieco zniszczone i też pięknie pachną. Tutaj są taki mamy kolor malinowy. Za nimi nieco wyższa. Ma z 1,50 m. Naprawdę nie wiem, dlaczego ten floks taki urósł. Chyba dlatego, że jest tak dużo deszczu w tym roku. Taki delikatny, fioletowy kolorek. Tutaj mam floksa o takich fajnym, ciekawym kolorze liści, żółto-zielonym. On też bardzo ładnie kwitnie. Na razie będzie kwitł, ale jeszcze mamy dopiero, jak widzicie, pączki kwiatowe. Także wszystko przed nim. Obok chciałam Wam jeszcze pokazać liatrę kłosową. Moja liatra kłosowa w kolorze fioletowym. Takie piękne pałki. Myślę, że to też w połączeniu z hortensjami wyglądałoby bardzo ciekawie. A za nimi kwitnie bardzo obficie hosta. Hosty, jak wiemy, ozdobne są zdecydowanie z liści, ale kwiaty też, jak się okazuje, mogą bardzo ładnie zdobić. Liatra kłosowa jest także w kolorze białym. I kolejne hortensje, tym razem hortensje ogrodowe. Co prawda ja już je pokazywałam Państwu na wcześniejszych moich filmach, ale że jest to film o hortensjach, także jakże nie sposób ich nie pokazać. Już są, jak widzimy, w pełnym rozkwicie. U mnie kolorek różowy. Co prawda je wiosną nawoziłam, troszkę podsypałam nawozem do borówki, aby zakwasić ziemię. W ten sposób możemy uzyskać ten niebieski kolor słynny. Ja miałam ten niebieski kolor u mnie w domu rodzinnym, więc już się napatrzyłam na te niebieskie hortensje i powiem Wam szczerze, że ten różowy mi odpowiada i chyba nie będę go zmieniała już na siłę. Niech sobie po prostu kwitną w takim właśnie kolorku. Jak widzimy, te hortensje są także uszkodzone przez dużą ilość deszczu. Ja ich nigdy w życiu nie podwiązywałam, ale w tym roku widzę, że chyba będę musiała, bo naprawdę się tutaj troszkę wyłożyły. Są po prostu duże kwiaty i są ciężkie. A jak są ciężkie, to po prostu lubią się kłaść jedne na drugim i tak to może niezbyt ładnie wygląda. Teraz dokładnie jak się im właśnie przypatruję, nagrywając ten film, to widzę, że naprawdę się wyłożyły. Ale myślę, że dotrwają. Może będzie dzisiaj akurat bez deszczu, także dadzą radę. Tutaj są trzy krzaczki. One się tak połączyły, że praktycznie nie widać nawet, ile tutaj ich jest. Mam jeszcze czwarty krzaczek, taki nieco niższy. Jest to inna odmiana. Mąż ją kupił jakiś Już dawno, dawno temu, kiedy praktycznie zakładałam ogród, ona ma bardzo taki ładny kolorek, taki malinowy, tylko że jakoś mi mniej kwitnie, mniej obficie, że tak powiem. Może tutaj mieć troszkę sucho, bo tutaj świerki niedaleko są, ale no raczej w tym roku sucho na pewno nie ma, bo już jest tyle deszczu, tylko po prostu, no tak jak widzimy, część jest tutaj kwiatów, które nie kwitną, tutaj się kwiatuszek dopiero będzie rozwijał, tutaj coś podgryzione, no a tutaj sobie kwitnie. Także tak wyglądają moje hortensje ogrodowe. Czy okrywam? Nie zdarzało mi się nigdy we wcześniejszych latach nakrywać je. To robię to tylko w maju, kiedy są właśnie te przymrozki majowe, zimna Zośka, bo wtedy już one mają piękne pączusie, no i wtedy boję się, że może to po prostu mróz uszkodzić. I w tym roku nakrywałam jedną warstwą agrowłókniny, co i tak jest ciężko, bo one są wysokie, te hortensje, mają gdzieś 1,50 m, więc nakryć takie tutaj, zrobić taki baldachim, no jest dosyć ciężko, no ale jakoś tam to zrobiłam, no i widocznie dało to efekt, bo wiem, że były przymrozki, no i hortensje kwitną. A na koniec, moi drodzy, jeszcze kilka słów o glicynii. Glicynia moja tutaj wsadzana była do gruntu z doniczki. Ona zawsze w doniczce przepięknie kwitła. Natomiast po przesadzeniu wiosną praktycznie w ogóle nie zakwitła ani jednego kwiatka, więc widocznie odchorowała. Ale jak to glicynia ma w swoim zwyczaju, lubi też ponownie zakwitnąć. I tak jak widzimy, teraz sobie właśnie zakwitła latem, ponieważ pewnie dlatego, że nie kwitła wiosną. Tych kwiatków jest dosyć dużo. Pięknie też pachną. To jest bardzo przyjemny zapach. Wabi w ten sposób różne zapylacze. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za ten film o hortensjach, no i też przy okazji też innych roślinach. Życzę Wam dobrej pogody i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Cześć!